Korki, tramwaje. Tak na razie wygląda ulica Dąbrowskiego. Choć na tej ulicy niedługo tych pierwszych może być więcej, a tych drugich nie będzie przez jakiś czas wcale. W najbliższą sobotę ruszy naprawa rozjazdów na skrzyżowaniu ulic Dąbrowskiego i Kraszewskiego, a to oznacza, że tramwaje nie pojadą już obok rynku Jeżyckiego.
Oznacza gigantyczne utrudnienia, częściowo zatory samochodowe, ale przede wszystkim odcięcie sporej części Jeżyc od komunikacji publicznej.
Tory jednak trzeba wyremontować, bo ich stan pozostawia wiele do życzenia. Pasażerowie linii tramwajowych będą musieli przesiąść się do autobusów.
Komunikację na Jeżycach zapewni e, zmieniona e, trasa linii numer sto dziewięćdziesiąt jeden autobusu. Ten autobus pojedzie z ulicy e, nad Wierzbakiem przez Kościelną i Dąbrowskiego.
Zmienioną trasą pojedzie również autobus sto sześćdziesiąt cztery. Według radnego Schmidta w praktyce ma to oznaczać, że mieszkańcy Jeżyc będą jeździć dłużej i dalej.
Osoba z ulicy Kraszewskiego, gdyby chciała dojechać na Ogrody, powinna pojechać prawdopodobnie autobusem sto sześćdziesiąt cztery przez Kaponierę, Most Teatralny, wrócić dopiero tutaj pięćset metrów od swojego domu do rynku, na Kościelnej przejść na drugą stronę, przesiąść się na sto dziewięćdziesiąt jeden i nim dojechać do Ogrodów.
Pytani przez nas pasażerowie mają jednak w sobie więcej optymizmu.
Zawsze można wybrać coś innego.
Autobusy będą jeżdżać w zastępstwie. Bez różnicy.
Córka wraca tam tędy z pracy, to, to tu będzie problem, ale ona chodzi pieszo najczęściej.
Cały remont ma potrwać do ósmego czerwca. Adam Kaźmierczak, Puls Dnia.